Witam serdecznie wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj kilka słów o świadectwie energetycznym. Po co komu to potrzebne i dlaczego za to trzeba płacić kasę i to jeszcze co dziesięć lat. Tutaj chciałbym też powiedzieć, żebyście nie mylili z audytem. Świadectwo to jest świadectwo charakterystyki energetycznej budynku czy też lokalu mieszkalnego w bloku. A audyt jest to coś innego. Audyt jest droższy ogólnie, audyt jest potrzebny do kredytu, jak chcecie termomodernizację robić, audyt jest potrzebny do dotacji różnego rodzaju. I tam to jeszcze jest ok, bo ktoś, audytor robi Wam na przykład, jak Wasz budynek czy lokal wygląda i tam też jest zapisane, co powinno zostać zrobione, aby poprawić właśnie tą ciepłotę, tak to nazwę, Waszego domu czy też mieszkania, tak? Czyli coś tam za to macie, jak gdyby. Co trzeba zrobić, ile ocieplić ścianę, czy wymienić okna, czy zmienić piec, czy docieplić dach. I to jest tam taki audyt. On kosztuje już dużo więcej niż świadectwo energetyczne. Te świadectwa energetyczne weszły w zasadzie w dwudziestym trzecim roku, czyli już przeszło dwa lata są i są wymagane przy, szczególnie no, przy sprzedaży są wymagane i o ile jeszcze rozumiem przy sprzedaży domków jednorodzinnych, to już w ogóle nie rozumiem tego przy sprzedaży mieszkań w blokach. Całe szczęście te świadectwa w tej chwili już kosztują poniżej stu złotych. Można ich tam znaleźć masę na różnych portalach czy w internecie. dwieście to już jest bardzo drogo na dzisiaj. Załatwiacie to w dwadzieścia cztery czterdzieści osiem godzin bezproblemowo. Takim audytorem, bo czy audyt, czy świadectwo to robi audytor, może zostać osoba, która ma skończone studia, przynajmniej inżynierskie, w kierunkach tych takich budowlanych, energetycznych, z tym, w tą, z tą dziedziną związanych. Tak naprawdę nie wiem, dlaczego tak jest, bo w sumie takie świadectwo mógłbym równie dobrze ja zrobić. Każdy z Was mógłby zrobić takie świadectwo, bo to jest tak naprawdę robi program. To nie robi osoba, że Wy potrzebujecie świadectwo, wysyłacie na przykład domu jednorodzinnego, wysyłacie, bo nie macie, chociaż pamiętajcie, w nowych domach już od kilku ładnych lat każdy powinien mieć świadectwo te energetyczne, tak to najkrócej mówmy, świadectwo energetyczne. Ono jest tam najczęściej już w projekcie. Ale osoby, które nie mają, muszą takie świadectwo zrobić, tak? I teraz Co się dzieje w domku jednorodzinnym? Podajecie dla takiego audytora to, czego od Was potrzebuje, czyli najczęściej metraż, z czego jest dom wybudowany, ile jest ocieplenia, jakie macie wstawione okna, jak jest zrobiony dach, czy tam taki, czy taki, jak jest ocieplony dach. Coś podobnego, jeżeli ktoś robił ogólne zapotrzebowanie cieplne budynku dla swojego budynku, na przykład, bo chciał jakieś ogrzewanie dobrać, więc chciał zobaczyć, ile ten jego budynek będzie potrzebował energii na ogrzewanie, na ciepłą wodę, na klimatyzację, powiedzmy, i na chłodzenie, tak? To w O Z C tak samo tam się wszystko podaje i strona, która jest, której sporo osób z niej korzysta, czyli ciepło właściwe, wypluwa Wam dane mniej więcej to, co jest na świadectwie właśnie energetycznym. Czyli macie, ile Wasz budynek potrzebuje energii, szczególnie do ogrzewania i do podgrzewania ciepłej wody też akurat tam jest. Tam chyba nie ma tych, chociaż też możliwe, że jest, bo powiem Wam szczerze, że na tym świadectwie jest tylko jedna rzecz godna uwagi, czyli ile energii potrzebuje Wasz dom do ogrzewania, do podgrzania ciepłej wody, do klimy i do chłodzenia. I to jest tylko jedna rzecz na tym świadectwie, która jest w zasadzie ważna, bo tam oczywiście są jeszcze energie końcowe, energie pierwotne, ale żaden normalny, zwykły człowiek tego nawet nie ma zielonego pojęcia, do czego to służy, z czym to się je i dlaczego jest to wymagane na tym świadectwie. Ale jest. Mniejsza z tym, zostawiamy to. I teraz tak samo działa jak tutaj właśnie na ciepło właściwe wrzucacie dane swojego domu i sprawdzacie, jakie macie ogólne zapotrzebowanie cieplne. Tak samo możecie zrobić właśnie tu. Tyle, że potrzebny jest program, który kosztuje, zależy czy go kupujecie na stałe, czy tylko jak gdyby abonament na rok wykupujecie, to kosztuje pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset złotych. Wszystkie dane, które poda-, podacie dla audytora, on wrzuca te dane do tego programu, program wypluwa mu wszystko razem z wydrukiem takiego świadectwa. Oczywiście potrzebna jeszcze jest drukarka, wiadomo, nie? I to wszystko jest, powiedzmy, załatwiane jak gdyby, no tak z automatu. Tam nie musi człowiek siedzieć i liczyć, czy trzeba dołożyć coś tam, czy coś zrobić. Nie, to wszystko wypluwa program. Trwa to kilka minut, dlatego w ciągu dwudziestu czterech godzin, jak podacie wszystkie dane, które są wymagane, oczywiście wcześniej ktoś tam Wam powie, co jest wymagane, jeżeli wszystkie wyślecie, na drugi dzień w formie elektronicznej macie świadectwo energetyczne. W formie papierowej też oczywiście można, tylko że wtedy troszkę dłużej one będzie do Was szło lub w te energetyczne w formie elektronicznej będziecie mogli sobie wydrukować. Nie wiem, jak tam z podpisem, ale tam będzie kwalifikowany podpis, ewentualnie te e-podpis, czy jak tam się nazywa.
I będzie też ważne. Także w sumie każdy z Was czy ja mógłbym to samo zrobić i to mieć, nie? No tyle, że audytor ma zrobiony jeszcze kurs taki audytora, musi mieć to właśnie wyższe wykształcenie, bo inżynier to, inżynier to chyba po trzech latach już, jeśli się nie mylę, no czyli takie jakby niepełne wyższe jeszcze, ale w kierunkach tych właśnie budowlanych, energetycznych, no i musi być wpisany na listę tam taką jakąś państwową. Jeśli tam jest wpisany, no to może Wam takie zaświadczenia wystawiać, takie świadectwa energetyczne. I teraz, jeżeli to jeszcze przy domu jest ok, pamiętajcie jeszcze jedną rzecz. Audytor nie musi do Was przyjeżdżać, nie musi oglądać Waszego mieszkania czy Waszego domu, tylko ma, Wy macie podać mu odpowiednie dane zgodnie z prawdą. Czy tak jest, czy tak będzie? Trudno powiedzieć, bo bardzo łatwo jest zrobić z wampira energetycznego, czyli z takiego domu, szczególnie z domu, bo troszkę inaczej będzie w mieszkaniach, bo tam trzeba ze spółdzielni papier, więc z wampira energetycznego o klasie, tam nie wiem, one są od A do G chyba, nie? Z takiego budynku bardzo mm, o dużym zapotrzebowaniu cieplnym, czyli starego, nieocieplonego, z jakimś starym piecem, można zrobić dosłownie, może nie A, ale budynek o klasie B, C, tak? Wystarczy tylko troszkę skłamać. Ja wcale nie myślę, że tak nie będzie, aczkolwiek nie jest to dobry pomysł, bo jeżeli potem ktoś będzie chciał znowu dotację i będzie robił audyt, no to się nie będą zgadzały te dane, tak? Bo świadectwa energetyczne, one nie muszą, pamiętajcie, być, ale konkretnych budynków, jeżeli będziecie chcieli, bo to nie audytor, jak się nie mylę, może bym się nie pomylił, to niech każdy sobie sprawdzi, możecie zarejestrować na stronie też państwowej, tam gov kropka p l, coś tam, coś tam i tam jak już będzie zarejestrowana to, że na przykład raptem wasz budynek zrobił się z klasy G, bo wcześniej jeszcze nie był oceniany, ale jest już teraz w klasie C i wtedy robicie audyt, to będzie niezgodność. Każdy to chyba rozumie. E, dobra, ale to tam mniejsza z tym, chodziło o to, że w mieszkaniach no to zupełnie totalny bezsens jest tych świadectw energetycznych. Tam trzeba jeszcze iść do spółdzielni, spółdzielnia musi Wam wydać papier budynku, więc kiedy był, bo to nie jest świadectwo całego budynku, tylko tego konkretnego lokalu, czyli Waszego mieszkania. One, jak Wam powiedziałem, potrzebne te świadectwa są, gdybyście sprzedawali chałupę. Jak nie sprzedajecie, to nie musicie ich mieć. Lub wynajmowali, oczywiście oficjalnie wynajmowali, no bo sprzedać wiadomo, że przez notariusza i notariusz, jak nie dostarczycie świadectwa energetycznego, nie podpisze po prostu aktu, nie zrobi Wam aktu notarialnego. Przy wynajmie, no to wiadomo, niektórzy robią to oficjalnie, niektórzy nieoficjalnie i jak oficjalnie, to też takie świadectwo energetyczne powinno być dostarczone, tak, do umowy właśnie dzierżawy, najmu i tak dalej i tak dalej. Ceny są nieduże teraz ze względu na to, że już narobiło się takich ludzi, którzy po prostu wyczuli bardzo łatwy pieniądz, bo pamiętajcie, że co dziesięć lat takie świadectwo trzeba odnawiać. Dobrze, że spadły ceny, bo tam naprawdę nie ma co robić, nie ma dosłownie nic. Osoba, która przyjmuje tylko zlecenie, wrzuca wasze dane w program i odsyła wam papier, tak? Więc to jest tak naprawdę, nie wiem, pół godziny, może godzina roboty, ale wątpię, żeby nawet tyle było, bo tam aż nie ma tyle danych. Ktokolwiek robił właśnie O Z C na ciepło właściwe kropka p l, to widział, że tam się wpisuje dosłownie pięć minut dane swojego budynku i już wypluwa program od razu z automatu, ile potrzebujecie tego ciepła w domu. I teraz y, to, O Z, to świadectwo energetyczne w bloku na przykład, w, przy mieszkaniu, to tak jak Wam powiedziałem, totalny bezsens, bo tam wystarczy, żeby poprzedni właściciel pokazał Wam miesięczne rachunki, tak? Bo świadectwo może pokazywać, że Wasz dom, że ten mieszkanie, przepraszam, potrzebuje powiedzmy tylko sto kilowatogodzin, tak mówię przykładowo, sto kilowatogodzin na rok na metr kwadratowy, tak? A faktyczne rachunki są dużo wyższe, więc jedno z drugim często się mija, bo płacimy dla spółdzielni czy tam dla kogoś. I to jest najważniejsze na przykład przy sprzedaży mieszkania, zobaczenie poprzednich rachunków miesięcznych, jakie były opłaty, a nie jakieś tam świadectwo energetyczne, które domyślam się, że nawet nikt nie wie, że dostaje razem przy akcie notarialnym ten papier. Bo przy domach to może być trochę inaczej, bo tu ludzie mogą kłamać, ze względu na to, jak się ktoś spyta tam, panie, a ile pan opału tam potrzebujesz, na przykład węgla, no to ktoś powie, o panie, tylko dwie tony, nie? A ze świadectwa może wychodzić jednak, że ten budynek potrzebuje dużo więcej, jak nie oszukaliście. Bo jak oszukaliście, no to się okazuje, że ten budynek potrzebuje w ogóle tylko tonę węgla. I tak to namieszane jest bez sensu zupełnie dla mnie, a przynajmniej nie w tą stronę, jak to jest zrobione i nie w taki sposób. No ale jest jak jest. Ktoś zarabiał przez dwa lata ładną kasę, teraz te ceny spadły, bo na początku one były dwieście, trzysta i pięćset złotych, nawet krzyczeli za świadectwo, za mm, mieszkanie, za domek jednorodzinny krzyczeli po tysiąc, a teraz w internecie znajdziecie e, koszt takiego świadectwa, ostatnio widziałem nawet chyba siedemdziesiąt złotych już, e, a za domek tak koło dwieście złotych, nie? E, chociaż tam więcej roboty dla mm, audytora nie ma, ani trochę. Prawie że to samo, co i w mieszkaniu. No może pięć minut dłużej czy dziesięć minut dłużej mu to zejdzie. I tak to jest. Taki wymóg moim zdaniem zupełnie bezsensowny. Dla nikogo to nie jest potrzebne, a na pewno już osobom, które są właścicielami mieszkań i chcą takie mieszkanie sprzedać, bo kupującego nie interesuje żadne świadectwo energetyczne, tylko to pokaż pan ostatnie rachunki, ile pan płaciłeś na przykład dla spółdzielni albo dla wspólnoty, tak? I tyle w temacie. Przy domkach, no to jak ktoś nie oszukuje, no to jeszcze można tam wyjść z takim świadectwem, że faktycznie człowiek tam nie kłamie, o ile nie skłamał właśnie w tym świadectwie. Bo pamiętajcie, jeszcze raz Wam powtarzam, audytor nie musi sprawdzać, czy Wy podaliście prawdę, czy nie. Także, tak jak Wam też powiedziałem, z domu, z wampira energetycznego możecie zrobić w papierach dom klasy A czy B, czyli taki yy, bardzo cieplutki, w którym będziecie spalali yy, cieplutkim domu, w którym będziecie używali dziesięć ton peletu albo, no przesadziłem chyba, pięć ton peletu albo pięć ton węgla. I tyle miałem Wam do powiedzenia. Głupota goni niestety głupotę. Trzymajcie się. Pozdrowienia.